Witam Was w kolejnym vlogmasie. Usiądźcie wygodnie, zróbcie sobie standardowo kawę, herbatę albo czekoladę i zapraszam do oglądania. Mamy 13 grudnia, dla niektórych to może być pechowy dzień, dla mnie był nawet ok, więc otwieramy 13 okienko. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. 13 okienko mamy tutaj na dole. I jest to kolejny batonik WW na osłodzenie tego 13. Gorzka czekolada może być dobry. Kiedyś nie lubiłam gorzkiej czekolady, a teraz lubię, więc mam nadzieję, że to też będzie mi smakować. Jeszcze orzeszki, więc super. Będziemy otwierać kalendarz adwentowy z 3 dni, bo niestety weekend z niedzielą handlową teraz pracowałam i był naprawdę ciężki, więc zaczynamy otwierać. Nie miałam jak nagrać, bo pracowałam po 12 godzin. Także zaczynamy. Skończyliśmy już, <laughs> nawet nie wiem na jakim okienku. Dobra, to zaczynamy od 16 okienka, które jest tutaj. I mamy to Pierrot. Jeszcze też nie jadłam tego batonika, więc jestem ciekawa, jak będzie smakował. 16, to była 16, 17 mamy tutaj, więc otwieramy. I tu jest peeling do ciała inspirowany zapachem WW, więc już sprawdzam, jak pachnie. O, tak mega czekoladowo, więc super. Peeling zawsze się przyda. To była 17. I teraz dzisiejsze okienko, czyli 18 mamy tutaj. I mamy Pawełek Tofi, więc super, ja jestem... O nie, rozwaliłam. Wiedziałam, że w końcu rozwalę. Trójka mi odpadła. Dobra, nieważne. To i tak będzie szło do wyrzucenia, a kolejnym batonikiem jest Pawełek Tofi. Więc super. Ja teraz idę odpoczywać, będę czytała najnowszego Heartstoppera. Nie wiem, czy widzieliście, ale wyszła już 5. część. Ja właśnie byłam w niedzielę na chwilę w Empiku i jak weszłam, to od razu leżała ta książka na wejściu i byłam w szoku, bo ja wiedziałam, że ma wyjść, ale dokładnie nie wiedziałam kiedy, więc jak zobaczyłam tą książkę, to od razu wzięłam. Zaraz Wam pokażę. Heartstopper, część 5, wygląda tak, okładka mi się bardzo podoba, jest taka ładna jak w sumie wszystkie 4, które były wydane. Dlatego ja idę zacząć czytać ten komiks i na pewno po przeczytaniu dam Wam znać, co o nim myślę.
Jeżeli znacie, to czytajcie kolejny tom, a jeżeli nie znacie, to poznajcie. Jakby Heartstopper jest o tyle fajny, że to się wydaje lekki komiks, jednak zawiera tutaj dużo problemów, dość ciężkich, takich jak zaburzenie odżywiania, związki homoseksualne. To jest fajne, że jest w wersji komiksu, ponieważ nie mamy to jako kolejnej powieści, tylko właśnie mi się tak wydaje, że się podchodzi do tego tak lekko, bo to jest komiks, ale można się zmierzyć z trudnymi tematami, co jest bardzo, bardzo na plus. Ja uwielbiam przygody Charliego i Nicka, więc sięgajcie koniecznie po te komiksy i czytajcie. Dzisiaj otwieramy 19. okienko i mamy batonika, którego też jeszcze nigdy nie jadłam, więc fajnie. Mamy dzisiaj już 21 grudnia. Ja naprawdę nie wiem, gdzie ten czas ucieka, tak szybko leci, że ja już nie nadążam otwierać tego kalendarza. To też przez to, że pewnie mam 12 godzin w pracy, więc jak już wracam, to za bardzo już nie mam siły nagrywać i otwierać okienka. Często też już o tym zapominam, dlatego dzisiaj otworzymy okienko 20 i 21. Dzisiaj na szczęście miałam wolne, więc sprzątałam w pokoju, więc naprawdę ten czas mi tak zleciał, że dopiero teraz wieczorem, jak już się wykąpałam, odpoczywam, to sobie przypomniałam, że wypadałoby nagrać. Także otwieramy dwa okienka. Okienko 20 mamy tutaj. Będzie coś z kosmetyków. I mamy balsam do ciała, też inspirowany zapachem bajeczny. I teraz otwieramy 21 i ja oczywiście nie widzę, gdzie jest. To jest 12, 22, 21 mamy tutaj. I mamy znowu batonika ptasie mleczko, więc super, cieszę się. I Stefan przyszedł nam pomagać otwierać, jak już otworzyliśmy całe. Im w Dildzie takie fajne obroże muszki, w sumie tylko dla Ciapka i dla Stefana, bo dla Lusi nie było nic dziewczęcego, więc kupiłam im tylko i zaraz Wam pokażę, chociaż Stefanek jest taki gruby, jakby ma tutaj taką grubą sierść, taki puszek, że no nie widać mu tej obroży, bo tym ciałem tak zasłania, ale zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, tutaj Stefanek ma taką zieloną muszkę. Taki mały dżentelmenik się śmieje, super wyglądają. A tu Ciapuś sobie śpi na drapaku, ale ma, zaraz zobaczymy, o, tutaj ma właśnie taką czerwoną muszkę. I to jest fajnie zapinane jak obroża, że tego nie zgubią, więc super. Nie przeszkadza im to, jak nosi one. Tu były jeszcze takie dzwoneczki przypięte do muchy, ale ja to odpięłam, żeby ich nie denerwowało.
Świąteczną książkę, którą przeczytałam w tym roku, jest Zakochaj się Julio, autorstwa polskiej pisarki. Tutaj mamy naszą tytułową bohaterkę Julię, która jest sama, jest nauczycielką w liceum i ze swoją szkołą wybiera się na ferie, tutaj żeby ludzie przed maturami mogli trochę odetchnąć świeżym powietrzem, nie skupiać się tylko na nauce, ale też rozrywce. I na stoku poznaje Jakuba. Jakub tam jest ze swoją dziewczyną, która podaje się za jego narzeczoną. To jest jakby dłuższa historia, zobaczycie to oczywiście w książce. I wpadają na siebie na stoku. Tak zaczyna się ich znajomość. Julia jest razem ze swoją przyjaciółką Olą, która zatrzymała się w innym pensjonacie, bo oczywiście też chciała jechać gdzieś na ferie, a że jej przyjaciółka pojechała ze swoją klasą, to ona koniecznie też musiała być. Aleksandra jest taką naszą poboczną osobą, też ma śmieszne historie i widać, że to jest najlepsza przyjaciółka naszej tytułowej Julii. W początku książki poznajemy tak naprawdę Julię, czym się dokładnie zajmuje, jaka jest i tutaj pojawia się również Jakub, do którego ją ciągnie, co podobno się nie zdarzało tak często i już dawno do nikogo ją tak nie ciągnęło, więc to jest coś fajnego, jednak przeszkodą jest jego ówczesna dziewczyna. Jakub jest deweloperem i tak naprawdę sprzedaje mieszkania i dziwnym trafem sprzedał dom jej bratu. Także tutaj też jest takie jakby powiązania. Mi się ogólnie książka podobała, dobrze mi się ją czytało, jednak nie było takiego efektu wow, gdzie ja zawsze szukam takiego efektu, żeby mnie tak przyciągnęło mocno do książki. Wydaje mi się, że to jest taka spokojna, właśnie zimowa książka. Myślałam, że będzie bardziej świąteczna przez tą okładkę, ale jednak nie ma tutaj za dużo świąt, nie ma praktycznie w ogóle świąt. Mamy, że jest śnieg, bo jest luty, jest Zakopany, ale tak, żeby była jakaś klimat świąteczny, to tutaj na pewno nie znajdziecie. To na pewno jest książka na zimę, niekoniecznie na święta, jeżeli szukacie czegoś świątecznego. Także to jest taka spokojna książka, którą się przeczyta i tak naprawdę można o niej zapomnieć. Wydaje mi się, że nie dzieje się tam nic takiego spektakularnego, żeby ta książka została z nami na dłużej. Przynajmniej ja mam takie odczucia, ale nie zmienia to faktu, że dobrze mi się ją czytało. Super tutaj zabiegiem było to, że jak wraca nasza bohaterka Julia do Zakopanego, poznajemy tak naprawdę taką super panią, która prowadzi pensjonat i oddaje mu całe swoje serce. I to jest takie super, bo ja bym chciała też pojechać do Zakopanego i móc poznać taką kobietę, która od progu cię ugości po góralsku, da ci jeść, powie wszystkie, gdzie trzeba iść, jakie stoki, jakie trasy. To mi się bardzo spodobało i sama chciałabym poznać taką osobę w Zakopanem.
Oraz do tego oczywiście kulik z ogniskiem na końcu, to jest moje małe marzenie, mam nadzieję, że się spełni i w tej książce to się działo, także jakby Zakopane jest pięknie ukazane. Na co dzień Julia mieszka w Krakowie, który oczywiście też bardzo lubię, byłam dość często kiedyś w Krakowie. Można sięgnąć, wydaje mi się, że jak szukacie takiej bardzo lekkiej lektury niezobowiązującej z romansem, to ta książka Was na pewno nie zawiedzie, bo ona to wszystko ma w sobie.
Dzisiaj mamy 24 grudnia, czyli mamy Wigilię. Ja się mega cieszę, bo lubię ten dzień, ten wieczór. My zasiadamy tak gdzieś około 17, 18 do jedzenia. Oczywiście chciałabym Wam życzyć wesołych, spokojnych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. No i oczywiście zaczytanych. Czytajcie jak najwięcej, korzystajcie z tego wolnego. Ja niestety mam tylko Wigilię, pierwszy i drugi dzień świąt wolnych. Później już pracuję, no ale trudno, taka praca. Teraz otworzymy kalendarz adwentowy, ponieważ przez kilka dni nie otwierałam, bo nie miałam tak naprawdę czasu ani głowy do tego. Także zabieramy się za ostatnie okienka, które nam zostały w kalendarzu.
Zaczynamy od okienka 22. I mamy tutaj odżywkę inspirowaną zapachem WW. Teraz kolejne okienko 23 to jest tutaj na górze i jest to batonik bajeczny. Także fajnie. I okienko 24, ono jest tu z boku, największe, więc zobaczymy, co to jest. Jest to odżywka w mgiełce, ułatwia rozczesywanie włosów i tu widzę, że jest taka brokatowa, więc jestem tego ciekawa, ponieważ no nigdy takiej odżywki nie widziałam, więc będziemy testować.
I to tyle, jeżeli chodzi o moje vlogmasy. Cieszę się, że byliście ze mną i dziękuję Wam za to. Mam nadzieję, że Wam się ta seria filmów podobała i za rok znowu będziemy kontynuować vlogmas. Mam nadzieję, że wtedy będzie się więcej działo, bo teraz no niestety przez pracę nie miałam tak naprawdę czasu, ale i tak wydaje mi się, że w miarę poradziłam sobie, bo już się bałam, że po jednym odcinku już po prostu nie będę miała czasu, ale jednak się udało zrobić 3 odcinki. Chciałam 4, ale zawsze jest coś, także dziękuję jeszcze raz za oglądanie, że jesteście tu ze mną, zostawcie coś po sobie i widzimy się już w kolejnym vlogu. Cześć!